Słuchajcie, ja jestem właśnie na turnieju, idę do szatni naszej drużyny, a wy zostawiacie od razu łapeczki w górę, bo 8000 łapek to od razu kolejny odcinek nie pojutrze, a jutro, więc jak zostawicie od razu 8000 łapek, to kolejny odcinek jutro. Idę do szatni, a przed nami pierwsze mecze, także zaczynajmy, słuchajcie.
No.
Siema!
Siema!
Siema.
Co to dzisiaj się dzieje tutaj? Halo, halo, halo!
No co, gadamy z kim szatnię mamy?
Także dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj jesteśmy na turnieju halowym w Liskowie, mega turniej. Jakie typy? Jakie typy? Wygramy, przegramy?
Wygramy.
Średnio.
Średnio?
Pomiędzy.
Wyspałaś się czy nie?
No, tak.
Ej, zobaczcie to. Nowa zajawka w ekipie. Dawajcie jakiś trik. Jak to się nazywa? Uuu, ej, Olga jest dobra! Ja! Ej, Olga jest dobra. Jak to się nazywa?
Kendama.
Kendama. Ej, napiszcie w komentarzu, kto z was ma w domu kendamę, bo ja nie mam, nie? Ej, dajcie prezesowi, niech prezes spróbuje.
Nie!
Dawaj, dawaj.
Ja to zepsuję od razu.
Dawaj. Jak zrobisz w trzech próbach nadziejesz na to, to 5 dych.
Ja?
Nie, nie, nie.
Dobra, dawaj to!
Prezes.
No i fuck. Dawaj.
Jedna? Zostaw. Nie, nie pomagaj mu.
Ja. Nie!
O. Trzecia, ostatnia, ostatnia, ostatnia. No niestety.
Ale to... Ej, teraz ty, teraz.
To jest easy, to wystarczy, trzeba trafić tym tu.
Bo wtedy jest łatwiej.
Ej, to się nie da, daj, pokaż mi to.
A tu...
Dobra, jesteśmy na turnieju halowym, a więc musicie zostawić łapkę w górę, napisać w komentarzu, czy wygramy ten turniej i co...
Czy wygramy, czy przegramy?
No właśnie, zostawić, co najważniejsze, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem.
Kombar.
Nie mogą być czerwone, tylko szare, bo to kolor nadziei.
Bo to kolor nadziei!
Ej, z kim gramy pierwszy mecz?
Pelikanem.
Z Pelikanem?
Pelikanem.
Pelikanem.
Grasz w pierwszym składzie?
Nie.
Nie. Wiadomo, żeby wygrać pierwszy mecz, nie? Pierwszy mecz trzeba wygrać, więc...
Do przodu.
Nie, pierwszy mecz trzeba taki słabszy skład wystawić, nie?
Popatrz sobie na obu bramkarzy, mają...
Ej, Franek, ty jesteś Szwedka najlepszy, ty musisz strzelać, stary.
Obaj są. Słab. Tak. A ja?
Ty też? Ty okienka, ty okienka.
Blisko, tak, zagrałem, wyjdź, Nadia. Chciałbym wszystko, żebyś grała krótko. I chyba że mamy gdzieś Tomek wychodzi z gry, może rzucić za połowę, wykopem za połowę. Wszystko dawaj sobie do nogi, graj nogami. Jak ma grać? Jak na treningach. Grasz wysoko sobie, tak? Z przodu dużo 1 na 1 i kończymy dobrymi strzałami. Nie w bramkarza tylko, tak? Okej. Idziemy.
Dobry wynik, 0-0 mają. O to chodzi, Franek.
Franek, Olga, Tomek. Później będziemy zmieniać, tak?
Ale dobre ustawienie.
Dobra, muszę być jakoś w miarę wysoko.
Franek wszystko zgarnął.
Ja mam trenera.
I dokładnie, dokładność, tak? Przede wszystkim dokładność, tak? I spokój, nie wybijamy. Spokojnie gramy, tak? Bez wybijanek.
Dobra, słuchajcie, lecimy, lecimy, lecimy. Spokojnie, Tomek, spokojnie, Tomek. Fifi, fifi, fifi. Zwodziki. No, no. Aj, na siatę, na siatę chciał. Na siatę chciał. Spokój, spokój, Fifi. Dobra, Nadia, twoje, twoje, luz, Nadia, luz. Luzuj, luzuj, luzuj. Ekstra. Ekstra piła, tak jest. Dawaj, Olga, dawaj! Ja nie mogę. Kurde. Słuchajcie, już by było 1-0, już byśmy wygrywali. Takie podanie było piękne do Olgi, no ale jak nie ta, to następna. Na razie jedna dobra sytuacja. Dawaj, Tomek, dawaj, Tomek, na przewrotkę to mogłeś brać z pierwszej. No, no, dobrze, ale pomóż, pomieszała Olga, Tomek, nie. Bronią, broni Pelikan, broni się Pelikan jak może. Może wkrętka, może zaskoczy bramkarza. Zobaczymy, zobaczymy. Aj, aj, aj. Bierz to Fifi, bierz to Fifi. Dobra, nasze, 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 nasze. Obrót. Kurde, lewa. Dawaj, aj. Aj, aj, aj. No i teraz może, aj, przepuszczenie. Jeszcze raz. Aj, wy... Oj, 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 co tu się stało? Ale gramy, gramy, piłka w grze. O nie, nie, o nie, dawaj Franek, czyścisz go, czyścisz go. Nadia? Dobrze. O to chodzi. Messi leży, coś, to był niebezpieczny wślizg. Zderzył się Tomek z przeciwnikiem. Oby to nie było nic groźnego. Nie no, widać, że bolało, widać, że go bolało. Ale gramy dalej. Olga, łap to. No. Dobrze, dobrze, Olga. Ajajaj, dobrze, Tomek na dobitkę był naszykowany. Nadia, spokojnie. Pierwszy raz Nadia dotyka piłkę chyba, czy drugi? Dobra, dawaj Tomek, jedziesz. Do środka schodź na prawą nogę. Jest Fifi twoje. Daj Frankowi wystaw jak Szwedkę. Oj, ależ podanie do Olgi. Przeciwnik aż się położył. Jest. Aj, niedokładnie, a mógł to Franek kurczę uderzać. Jakby to była troszkę lepsza piła. Tak jest, Fifi czyści. To jest nasz Van Dijk. Ależ wyjazd, ależ petarda w okno. Że ta szyba wytrzymała. Spokojnie, Messi. Zwód jednego min. Tak jest. I podanko, i podanko. O to chodzi, o to chodzi! Ja nie mogę, brakło nogi Oldze. Nawet Łuki tam był, ale nie zdążyli. Teraz już naprawdę mogliśmy tak prowadzić. Tomek dwóch przeciwników minął jak chciał. Brakowało tej ostatniej nogi. Póki co w tym meczu przeważamy. Troszkę lekka dominacja. Tomek, teraz spróbuj.
Aj Jezu, zablokowali go. Ależ oni się bronią, Pelikan się broni. Dawaj Fifi, dawaj Fifi. Ajajaj, rożny? Nie, rożny. Wprowadzaj Fifi i strzelaj, wprowadzaj Fifi i strzelaj. On mnie słyszy, widzicie? On dobrze wie, co ja mówię. My się świetnie rozumiemy. To jest ten zawodnik, który zna moje taktyki. Aj, dawaj Łuki, dawaj Łuki, dawaj Łuki! Dawasz Łukaszek! Nie! Nie, no kurde! Tutaj aż klaszczą Łukiemu. Dobrze Łuki było! Brakuje nam wykończenia, naprawdę. Tomasz i przewrotka. Aj, był pomysł na przewrotkę, niestety nie wykorzystał tego. Zmiana w drużynie Pelikanów. Olga strzeliła bramkę, niestety się nie liczy. Messi, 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 Messi. Grajmy piłą, grajmy piłą, grajmy piłą. O to chodzi, Jezus, jaka to by była bramka, Tomek! Co ty teraz zrobiłeś? Jakby on to trafił, to by była bramka turnieju, naprawdę. Gdzie jest ostrość? Halo, ostrość! Strzał z daleka. Aj, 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 ależ my oklepujemy tą bramkę. Dobrze, Fifi, dobre to było. Jak teraz go rozwiążemy? Wrzutka? Łuki, główka! Nikt się tego nie spodziewał, że Łukaszek może robić główkę. Najmniejszy. Ślizg. Przejęcie. Dobrze, Łuki, dobrze, Łuki. Tomek. Aj, bramkarz łapie. 3 minuty do końca, niecałe. 3 minuty do końca. No i co? I czy tutaj jest rzut wolny? O to chodzi. Ten krzyczy zmiana. Fifi będzie chyba strzelał. Okej. To jest dobra pozycja. Znaleźć lukę w murze, na siłę, strzelić i wygrywamy to. Ajajaj. Mocniej Fifi, mocniej, mocniej. Chyba tutaj śniadanie nie jadł. Mamy piłkę, mamy piłkę, spokojnie. Mamy luz. My mamy luz z tym. Tomek, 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 on się rozpędza. Jest, ależ bramka! Niesamowite, jak on to zrobił. Naprawdę. Półtorej minuty do końca. Fenomenalna bramka w wykonaniu Tomka, małego Messiego. Prowadzimy. Jest Antonejdo na boisku. On tutaj może też pomieszać obrońców. On jest takim dobrym dryblerem. Olga, piłka, Olga, Tomek, Messi! Ajajaj, trochę zamieszania niestety. Igor wejdzie na atak. On tam lubi wykańczać mocne piłki. Oj, oj, oj! No i tutaj zmiana, tymczasem Barta strzela bramkę na 2-0. Ja tutaj się zajmuję zmianą Igora, a tutaj fenomenalnie wykonanie rzutu różnego i bramka Bartasa. Igora, przepraszam. Bramka Bartasa. Antek, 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 dobra piła. O to chodzi, o to chodzi, Igor! Ajajaj.
Spokojnie, mamy luz, mamy luz. I o to chodzi, koniec, słuchajcie. Koniec. I wygrywamy pierwsze spotkanie, brawo, o to chodzi. Ale zmieścił Nadia, nie zmęczyła się w tym meczu. Wygrywamy pierwszy mecz grupowy 2-0. Jest dobrze, słuchajcie, jest dobrze, były problemy, ale jest pierwsza wygrana na przełamanie. Brakowało Olga, nie? Żebyś miała brameczkę.
Ale nie wiem,
Tomek, co tam się stało? On cię kopnął, czy tylko jego? Jak to było?
On mnie kopnął.
On cię kopnął, pokaż, gdzie?
Tu albo nie, nie pamiętam już. Teraz będzie ciężki mecz.
Czemu?
Bo gramy z Górnikiem.
Ale oni zremisowali wtedy, 0-0.
No tak. Nie, z kim?
Franek, ty musisz z daleka petardę walić, tak wiesz, o co chodzi? Jak w Szwedkę.
Nie mam piłki.
Ej, wysuwajcie mu jak w Szwedce, nie? Wyobraź sobie, że ja stoję na bramce, stary, w finale i walisz petardę.
O Jezu, to szczuba wieje bym ci walnął.
I walisz petardę, stary. Hitu.
Jak Casio szczuba, żeby z piłką do bramki.
Zjedzcie śniadanie, bo nie macie siły. Fifi, zjadłeś coś, bo ty nie masz siły widocznie. Teraz strzelaj z daleka petardy, stary. Wolne petardy. Jest, mamy jedną wygraną. Przeciwnik ma remis na koncie. Ale klepeczka, ale klepeczka. Dawaj, Olga, dawaj, dawaj, dawaj. No jak jeszcze go tam popchła, masz. Ale nie, Nadia będzie szybsza. Od razu, od razu tutaj do Franka, Fifi, do Tomka. Olga jest grana. Piłka się podbiła, ale opanujemy. Dobra, nie. Zostawiam Fifiemu. Fifi prowadza. Strzał. Dobrze, Fifi, próbujemy takie coś. O to chodzi, o to chodzi. Spróbujmy. Sprawdźmy bramkarza. Aj. Ależ tam minął go, ależ tam go minął. Ajajaj. Ajajaj. Franek, dobijaj. Jeszcze. Lewa noga. Aj. Dobra, nasze, rożny, drugi rożny. Aj, do super Fifi to było. Bramkarz łapie. Franek, przewrotka. Nie sięgnął. Dawaj, Tomek, dawaj go, dawaj go do końca, do końca. O to chodzi, o to chodzi, Tomasz. O to chodzi. Mamy luz. Franek, dawaj, Szwedka, Szwedka. Nie. O kurde, jakby to się odbiło, tak? Franek, dawaj z pierwszej takie, dawaj z pierwszej. Aj, przeszło, ale nie dojdzie do nikogo. Od razu, o, Nadia. Idealne podanie do Olgi. Ekstra, ekstra, ekstra. Ekstra. O to chodzi, ale to jest gra. Ale to jest gra. No, no, no. No i o to chodzi, słuchajcie, o to chodzi. O to chodzi. Bramka wisiała w powietrzu od minuty. Takie były podania, taka tiki taka, to musiało się skończyć bramką. Jakby to się nie skończyło bramką, to nie wiem co. Zawsze tak mamy, że jak strzelimy jedną, to już potem kolejne nam łatwiej się tak rozkręcamy. Czujemy krew zwycięstwa. Bartes odpocznij. Igor teraz na szpicę. Igor na szpicę i zobaczycie, on będzie... Dawaj, Łukaszek! Dawaj, Łukaszek, dawaj tam, dawaj. Brawo, Łuki, brawo! Próbujemy, ekstra. W wyniku. I super piła do Olgi. I o to chodzi. One się rozumieją. Dwie dziewuchy. Ajajaj, ale jeszcze mamy piłkę. Walczymy, walczymy.
Dobrze, uspokójmy grę trochę. Celne podania. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Olga! Ajajaj, ekstra, ekstra, o to chodzi. Super, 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 Franek, ale lepiej, lepiej, super, ale jeszcze lepiej. Musisz strzelać z daleka, jak Szwedkę. Dobrze, Nadia, czyste konto. Dlaczego ty nie możesz żadnej bramki strzelić? Powiedz mi.
Strzeliłam. W tym meczu strzeliłam ja.
A no tak, przepraszam.
Na pustą z kolanka.
I co w grupie mamy komplet punktów, 6. Jak będzie dalej? Został nam ostatni mecz grupowy i to od niego wszystko zależy, czy wyjdziemy do grupy, do Ligi Mistrzów, czy do Ligi Europy, bo takie są finały. Wbijajcie łapeczki w górę, 8000 łapek i kolejny odcinek z turnieju już jutro. No i wejdzie prezes i rozwali na boisku, nie?
Dokładnie.
Rozwalisz?
Nie, co mówię się dokładnie.
Dobrze.